Dobra, już daję szmaragd. Ha. Za cztery szmaragdy dam ci mega fajne rzeczy. O, dobra. Lama, nie kradnij. Czy to, oryg- czy to oryginalne szmaragdy? Ha, tak. Masz. To super. O nie, muszę, muszę ich pokonać. Myślicie, że mnie pokonacie? Pium! Gdzie oni się podzieli? Okej. Ale tu gęsto. W sumie mam perłę, mogę im użyć. O nie, widzę tutaj ruchome piaski takie. No i spadają. Będę musiał uważać. O, spadło! Jak fajnie. I skaczę. Nawet nie było widać, jak skacze. Gdy doskoczę. To wy chcecie mi pomóc walczyć z Steve? Tak, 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 tak. Tak. E, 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 e. Oho. Dobra, super. Są jakieś rudy, wykopałbym sobie coś. Okej, to idę. Skaczę! Okej. Pójdę po nią. Wyciągam psze... Już wyciągam pszenicę. Eee, co oni tam robią? Ale tu górek.